Naucz się strzelać.
Sztandar, chodź tutaj do mnie. Przed szereg wyjdź. Yy, Blut, wystąp. Chodź tu tutaj. Blut, szybko, tutaj. Gdzie ty jesteś?
Blut, gówniaku, szybciej.
Nie ma go. Widocznie.
Nie ma?
Stracił szansę. Jeszcze koniec.
Zajcew, Adelson, Powoz. No trudno, nie ma Bluta, nie będzie awansu, przykro mi. To koniec imprezy.
Tyle przegrał.
No.
Konia nie da się uleczyć adminem.
Jakbym króla Szwecji na koniu widział.
Brawo dla kutasa, który mi strzelił tego konia.
Dobra, nie płacz.
Nie marudź.
Ale nie marudź.
Zobaczymy, jaki będzie balans na kawalerii. Jeżeli dostaną wpierdziel nasi przeciwnicy, to najwyżej zejdą dwie, trzy osoby na artę.
Ale też masz
Ataki dostaną.
Uwaga, po lewej kawaleria, przygotować się, że pewnie będziemy musieli ich bić. Czekaj, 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 skręcamy do lasku.
Od lasa do sasa.
Pamiętajcie o krzyku, jak będziemy szarżować.
Tam dalej piechota jest.
Ja nie wiem, jak to się krzyczy, Patryk.
Dobra, odwrót, bo tam oni piechotą przeszli, odwrót. Yy, spróbujcie ustrzelić tylko tych pojedynczych Rusków, co się zgubili.
Tak, z pistoletu trochę ciężko.
Husaria!
Dobra. Nie, wracamy na respa, na respa wracamy.
Prosto jak pod Kiloholmem.
Co wystrzeli, zwolnić, przyładujcie sobie.
O, dziękuję, River, za twoją dotację.
Dobra, wracamy na naszego spawna, bo tam się piechota nasza bije. Szybko, jedziemy na spawna naszego.
O kurde, R P coś ubiło.
Laguje wam też? Z muszkietu.
A to z muszkietu.
Macie lagi?
O, A R stracił baner.
Pogarda.
Słuchajcie, za mną przejeżdżamy tymi górkami.
Oni?
Nie no, sto dziesięć osób to całkiem spoko.
Fajnie ta linia wygląda.
To nie taka różnoliniowa.
Taka liniowa.
Różnoliniowa linia.
Uwaga, ruska kawa przed nami. Dawajcie, nie wbijać się w żadną piechotę, tylko starajcie się ich poustrzelać z pistolecików.
Takie odległości.
Nie wyjeżdżać za to wzgórze, nie wyjeżdżać. Nie wyjeżdżać, co, zatrzymajcie się tutaj przy mnie, bo tutaj piechota was nie ściągnie. Dopiero jak będziecie bardzo blisko, to podjeżdżamy i z przyłożenia im strzelamy z pistolecików. I ubić gnojów. Nie musicie tam wjeżdżać, po prostu ich wystrzelajcie.
O kurwa, sorry.
Au.
No i elegancko. To się nazywa taktyka rajtarska.
Clear.
Przeładować i zbieramy się koło tego wozu.
I oni przeszli za te górki, tak gdzieś.
Jest
Jest, yy, straciliśmy jednego, tak?
Ej, tu koń, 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 koń.
Tak, jest wolno.
Wstrzymać go.
Ej, biją piechotę na
Nie, dobra, już uciekli.
Strzał.
Ładnie.
E, nasza piechota walczy. Janusz.
Okej, dobra, panowski, na koń i atakujemy tą piechotę, która jest przed nami.
To jest Panowski, ja pierdolę.
Dobra, ja się ukryję.
Jeden ruski tutaj jest. Ubić tych Rusków, co stoją na wzgórzu. Mało ich jest, spokojnie damy radę.
No i znowu mam po koniu.
Sorry, kogoś zablokowałem.
Ale go zastrzeliłem.
Uważajcie, bo oni mają jeszcze dość dużo Rusków schowanych w lesie.
Zabić, zabić, zejść z konia, zabić. Niech dwie osoby tu zajebią. Reszta ładować. Dobrze.
Ten jak mu plecy zrobił, dobre River.
Ładujemy. Zaraz będziemy mieli wojnę kawaleryjską.
No ludzie, jest piętnaście na piętnaście.
Jedzie, a to nasz chyba. Nasz.
Tylko kawaleria została, tak?
Nie,
Nie, nie, nie, jest horda Rusków schowana w lesie.
Dobra, kolumna za mną.
Horda pikinierów i strzelców. Uważajcie.
Dokładnie, więc będziecie mieć raczej trudno.
Tu jest szabla w górze.
I jest dwóch tych herów.
Kolumna za mną.
Tak zwana piechota nasza.
Halo?
Tercję ustawia tercję, uważajcie.
A czemu, Raptor, ty jesteś zupełnie na zadupiu i bijesz się z jakimś pojedynczym rajtarem?
Je, Rufus, żyjesz?
Wracaj na naszego spawna, a nie.
Mam flagę, chłopaki, mam flagę.
Elo, na szybkie pytanie.
Niemiecką.
No.
Yy, Czeremi sprowadź do ich konnicy.
Ej, idą na was, piechota idzie za wami.
O, dobra, widzę, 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 widzę.
Ale Filcu coś chciał powiedzieć, cicho teraz.
Brawo, Raptor, brawo.
Tam ktoś od nas chce brać armatę, czy inżynier tam może jakiś granat, czy garłacz?
Tak, tak, może. Ale na armatę maksymalnie trzech inżynierów.
Brawo, Raptor.
Raptor chcesz gubić.
Dobra, jedziemy za mną. Strzelamy po drodze.
Uważajcie, bo ta piechota zaraz was ustrzeli.
Kto może strzela, kto może strzela. Jedziemy dalej. Strzelamy, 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 strzelamy.
Tylko nie wbijajcie się w nich, bo mają za dużo pikinierów.
Nie wbijać się, jedziemy, jedziemy. I teraz.
Krążcie, krążcie i strzelajcie.
Jakiego heada?
Teraz!
Skakać.
Co to było?
Dobra, i wbijajcie się teraz w nich.
Kurwa! Sorry, zajeb.
Zajebcie ich.
Przegrał z rakiem odbytu.
Sabaton, Mexi, Tomaszos... Eee, nie, dobra, żaden z nich jeszcze.
Nie awansuj.
Ej, bo ich jazda jest,
Jaki skromny, kurwa. Nie awansuj.
E, dostajesz awans na Rukiego.
Okrąża naszą piechotę.
Pewnie.
Ej, ich jazda jedzie na naszą piechotę.
Mm, patrzę, ale w którym miejscu? A, dobra, tam, dobra.
No,
Przed nami.
Jedziemy pomóc tym H R-om, może zdążymy.
Ty, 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 ty.
Powinna być ta muzyka z potopu.
Tam jest piechota.
Spoko, oni skoczyli do tych płodek i strzelają do
Eee,
Tam.
rajtarów. Bijemy ruską kawalerię, która odważyła się H R-ów zaatakować.
No hery dobrze się, schorowa- się schowali.
Mhm, dobra, nie gońcie ich tak daleko.
Piechota na prawo.
Odwrót, odwrót na naszego respa, bo tam dalej już jest okopana piechota. Nie, nie całkiem na naszego respa, tylko obok naszej piechoty przy takim dużym drzewie się zebrać. Podnoszę pałac.
Odwrót, odwrót,
Uwaga, kawaleria od pleców, kawaleria od naszego respa jedzie. Ubić ich. To, to jest R W. Bić R W.
Ile oni mają tej kawy?
Dawaj, do naszych, do naszych.
J R W. Wszyscy, wszyscy na trzy, cztery, J R W. trzy, cztery.
J R W! Gdzie oni są?
No z J R W byście ich zabijali.
Ech, słabo wyszło.
Wszyscy.
Uwaga, kawaleria.
Bronić naszej piechoty przed kawalerią. Niedużo już jej zostało.
Kurde, ktoś się zablokował.
Ale wpierdol.
Piechota idzie w stronę lasu, tam za górką.
Ja nie wiem, czy oni myślą, że Lucky Dogsy, że jak muszkietem będą kręcić
Czemu ten Włoch ma kawalerię?
A bo razem z nami, Patryk.
E, bo on z nami jest na kanale.
Aha, okej.
Ej, Patryk, słuchaj, ja mu napisałem, że...
Dobra, przy sztandarze się zebrać.
I robił to samo co my. I tyle.
No dobra.
Dobra, wiecie co? Jest nas trochę za dużo na kawalerii. My za bardzo masakrujemy. Cztery osoby niech zejdą na artę.
Uważać. Ja chcę.
Nie, y,
Ja na muszkietera mogę iść.
I jeden podoficer razem z nimi.
Trochę się spóźniliśmy.
Ale jeszcze dorwiemy tych uciekinierów, spokojnie.
Macie jeszcze na prawej linię.
A to ty tych dorżnijmy.
Rafał,
Kawa.
Ej, uwaga, kawa.
Kawaleria wyjeżdża. O, ja straciłem jakby co?
Ała.
Przy sztandarze jestem.
Widzawka!
Nie ma kurwa bicia mojego.
Nie.
Dzięki za baton.
To ciebie uratowałem? Dobra.
Dobra, Impega, kogo jeszcze bierzesz do arty? Bo cztery osoby
Ja nie wiem, ja nie chcę nikogo skazywać na to.
To ja mogę.
Okej, spoko. To bierzecie sobie wtedy wszyscy, y, trzech inżynierów i jednego oficera.
Już,
Ja mo- to ja idę na oficera w takim razie.
Okej.
I wszyscy z granatami będą?
Dobra, Panocki.
No.
No. Panocki zbiera się przy H R-ach.
Ej, walka wręcz.
Przy H R-ach.
A Matim z kim gra?
Idziemy.
Standardowo Matim randomuje.
Lądownica albo coś takiego brać, czy...
Czekaj, to kurwa jakich my tu weźmiemy?
Pieszo.
Zjebać działo.
Od drugiej strony może. Drugim mostem.
To na piechotę.
Piechotę.
Mamy taką przewagę, żeby nie ma znaczenia, że zginie połowa z nas.
No jedź tam, kurwa, tym koniem.
Dobrze, zrobiłeś native'a.
Jako jak tylko blokuje się drogę.
Kogo mam wziąć na tym inżyniera?
Wiele pizdy z native'a kampić potrafi.
Granat.
Dobra, przed nami cała kawaleria. Szykujcie się na wpierdol. Jedziemy. H K P L, J R W.
Nie złapiemy ich.
I H W D Pappenheimer. Patrzcie, już spierdzielają. Chyba że to jest zasadzka jakaś czy coś. Nie, nie widzę tam piechoty żadnej. Dobra, gonimy ich.
Nie wiem.
J R W!
Strzelać.
A jeden na plecach. Przepraszam, dobra.
Piechota! Piechota!
Jak mnie wysnajpił?
Ale to tam dalej dopiero, spokojnie.
No właśnie tam dalej to mnie wysnajpiła,
Dobra, nie gońcie ich, y, powoli odjeżdżamy. Odjeżdżamy w stronę naszego respa.
Dobra.
Czemu gościu łucznika konnego i tak sobie randomuje całkowicie?
Skąd?
Dobra, wracajcie się w stronę naszego respa najlepiej już.
Ten w czerwonym płaszczu to Fish, zabijcie go szybko.
Ale wpierdol. R P na konnych?
A, i
Co robi R P na konnych?
Ej, gruby.
Balansuje.
Popatrz na balans. Gruby, popatrz na balans.
Właśnie coś za dużo tych konnych zabiliśmy już.
To może
R P wcześniej nie było przecież.
Gruby balans. pięćdziesiąt cztery sześćdziesiąt pięć.
Jest dziesięć osób więcej jeszcze.
No, ale my i tak jesteśmy lepsi, więc jebać.
Właśnie nie, teraz się...
A je R P ma konie.
Teraz się mnóstwo.
R P teraz przyszło i...
Plus Arte zabiliśmy dwudziestu dwóch kawalerzystów. Co jest dziwne po prostu. Bo wychodzi na to, że miał około trzydziestu.
A ja bym banował.
Znaczy jutro będę musiał chyba znowu przeszkodę zrobić.
Jak ja?
Nie wiem, czy zauważyliście, ale z y, tych Landsknechtów i Lucky Dogsów oni prawie w ogóle pikinierów nie biorą. Z kolei Tercjo chyba nawet więcej pikinierów wziął niż muszkieterów.
No.
Takie porównanie y, angielskiego czy szwedzkiego stylu walki do, do hiszpańskiego i, i starego imperialnego.
Czy myślę, że to jest dlatego, że my cał, przez cały czas dominowaliśmy na kawalerii i raczej nie potrzebowali.
No ale nie tak wielką przewagą Moskwa wygrywa póki co.
No wiem. Póki to
No tylko dwadzieścia sześć do dziesięciu.
No tak, ale wcześniej było prawie porówno żywych.
Ja
Potem zaczęli nasi padać.
siedmiu na dwudziestu pięciu. Znaczy idą do szarży.
Ej, banderowiec sobie randomuje.
ale Oktawian ma na przykład Rajtara, nie?
Znaczy będę...
Już im napisałem, już im napisałem, że mają jechać albo kozaków, albo Tatarów, ale nie, nie, nie nic, nic ciężkiego.
To kurwa ogarnij tych domów.
Yy, Czeremis, zawsze są najemni rajtarzy, żeby takie coś kontrować.
Remis?
Tak?
Tylko że i tam jest pełno za górką.
R P S chyba tam.
Zaraz zobaczymy, czekajcie, zwróćcie w prawo.
A ja widzę, na... ja zginam, ja wszystko widzę i oni tam się czają.
Kurwa, bany drzewko.
No, to było najdroższa. Dobra, musimy i tak uratować naszą piechotę.
Wystrzelam wszystkich rancjetów.
Gdzie ten dolar coś za?
A, bo oni tu są. Dobra, w lewo skręcać, tam na dół, żebyśmy mieli osłonę przynajmniej przed tą piechotą.
O
Nie, to jest samobójstwo.
Trzeba wołać
Dobra. Na otwarte pole wjechać. W lewo, w lewo, w lewo, na to otwarte pole wyjeżdżamy.
Kawa grał defensywniej.
Te H R sobie tam siedzą i nic nie robią.
Dobra, cofnęli się.
Na moście jeszcze masz tam kilka.
Chyba tutaj mają na nas zasięg? Tak, mają. Dobra. Yy, schowajcie się tutaj za tymi kubkami drzew. Albo Podjedźmy do tego mostu, podjedźmy do mostu i postrzelajmy w nich po prostu, bo ich tam jest niewiele.
A z tymi na moście?
Rozstrzelamy ich.
Serce jest większe.
Jakby co... Ja wam powiem, jak będę was szarżować kawałek.
Nie wjeżdżać, nie wbijać się, po prostu sobie stójcie, przeładowujcie i rozstrzelajcie ich.
Nie bić ich.
Na plecach macie jednego konnego, napierdala z łuku po prostu.
Ale tam widzą, gdzieś piechota idzie już.
Ram,
No to mówiłem, że...
Dobra, dobić tych tylko szybko i jedziemy pomóc naszej piechocie.
Bigo.
Dobić tych dwóch już, no wręcz nawet.
Oktawia.
Dobij go, River, nie zajdzie.
Dobra, jedziemy w stronę naszej piechoty, jedziemy otwartym polem w stronę naszej piechoty.
Cztery kile w tej rundzie.
H R weszło na gotowe.
Kurwa, jestem...
Pomóż tam naszym, nie krąż.
Jestem wyżej od Patrykusa w tabeli, matko i córko. Nie wiedziałem, że osiągnę takie osiągnięcie. Lamisz jak lama.
No, lamisz.
Dzięki, chyba Tomaszów mnie uratował teraz.
I przypłacił
Jak tu
No i bardzo dobrze, no ja cenię takie poświęcenia.
Tacy chujowi są ci rajtarzy.
O, dwa statki.
Wszyscy.
Ale mają puchy.
A jak walczyć się olejem, to nawet pucha nie pomoże.
Właśnie to, że oni mają tych zapuszkowanych rajtarów, a my gramy narodowymi, bez pancerzy.
No w sumie? I tak ich wszystkich ciśniemy.
Dobra, wszyscy zebrać się przy naszej piechocie krążymy.
Ja go zdjął tą piką.
A, jeszcze tylko ten jeden rajtar został. A, kilku rajtarów pojedynczych, to spoko.
Jeden, dosłownie jeden. Uwaga!
Dobrze. Koniec.
A gramy tylko na tej mapie i
A, super mam. Też, też?